Rozkazu Heroda Agrypy i jego uczniowie później przewieźli ciało na teren Hiszpanii i pochowali je na cmentarzu w Iria Flavii. Prawie osiemset lat grób pozostał zapomniany i ponownego odkrycia tego pielgrzymu dokonał mnich Pelagiusz, który według tradycji został prowadzony przez światło gwiazdy i stąd też właśnie jest, pochodzi drugi człon nazwy Santiago de Compostela, od łacińskiego Campus Stella, czyli pole gwiazd, lub historycy się również sprzeczają, że mogło to, ta, ta nazwa może też pochodzić od łacińskiego słowa compostum, czyli grób. Natomiast pierwszy człon Santiago pochodzi od zbitki słów Sancti Jacobi, czyli Święty Jakub. Pierwszym pielgrzymem peregrynującym do grobu świętego Jakuba był Alfons drugi Cnotliwy, władca Austrii. Następnie Sancho trzeci, władca Nawarry, był twórcą pierwszej trasy pielgrzymkowej. I warto zwrócić uwagę na to, że właśnie do stworzenia tych tras pielgrzymkowych wykorzystywano istniejące szlaki handlowe i komunikacyjne i dlatego są, są te szlaki takie istotne też. Później poparł ruch pielgrzymkowy papież Kalikst drugi, który rozkazał również napisać przewodnik pielgrzymkowy i dokonał tego Emeryka Picat. I w trzynastym wieku już nastąpił rozwój pielgrzymek do Santiago, już to był taki szczytowy moment i mówiło się nawet o tym, że sława Santiago, ten blask Santiago przyćmiewa wręcz Rzym oraz Jerozolimę. Następnie w szesnastym wieku humanizm poddał wątpliwość samą ideę pielgrzymowania. Ponowne ożywienie dopiero nastąpiło w, pod koniec szesnastego wieku i trwało aż do początku osiemnastego i był to efekt skutecznych reform Soboru Trydenckiego. Kolejnym przełomowym, przełomowym momentem była rewolucja francuska, rozkwit idei oświeceniowych, która spowodowała opustoszenie dróg do Santiago. Te trasy zarosły i zostały zapomniane. I ponowne odrodzenie właśnie teraz możemy zaobserwować. Nastąpiło w drugiej połowie dwudziestego wieku i trwa aż do dzisiaj. Przyczyny to między innymi zainteresowanie środowiska naukowego, wiele publikacji, które powstały, później zostały również organizowane wycieczki autokarowe do Santiago, następnie utworzenie Towarzystwa Przyjaciół Drogi Świętego Jakuba w Paryżu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, wizyty świętego Jana Pawła drugiego w Santiago w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim oraz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku oraz również zorganizowane przez Jana Pawła drugiego Światowe Dni Młodzieży. Następnie wpisanie na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego miasta Santiago w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Camino de Santiago. Również badacze mówią o takim zjawisku jak głód duchowości, które powoduje właśnie to ożywienie na drogach do Santiago. I znowu odwołam się do statystyk właśnie prowadzonych przez Biuro Pielgrzym, Pielgrzymkowe w Santiago de Compostela. I tak jak mówiłam wcześniej, widać właśnie bardzo duży wzrost w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku spowodowany wizytą Jana Pawła drugiego. W dziewięćdziesiątym trzecim roku z podwójnego powodu, z tego, że był to rok święty Jakubowy oraz z tego powodu, że właśnie ten szlak został wpisany na listę UNESCO. Następne lata święte, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące czwarty i dwa tysiące dziesiąty, widzimy gwałtowne wzrosty i ożywienie pielgrzymów na szlakach świętego Jakuba. I rekordowy rok to jest dwa tysiące dziesiąty, w którym odnotowano ponad dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące pielgrzymów podróżujących do Santiago. I w przeciągu tych dwudziestu siedmiu lat widzimy stopniowo cały czas wzrost pielgrzymów i w dwa tysiące czternastym przewiduje się jeszcze większą liczbę niż w dwa tysiące trzynastym. I wnioski z mojego już wystąpienia to to, że według statystyk większość pątników podejmujących pielgrzymkę kieruje się motywem religijnym oraz to, że jest cały czas zauważalny wzrost liczby pielgrzymów na Camino de Santiago właśnie z powodu tego, że ludzie poszukują tej relacji z sacrum oraz poszukują tego bezpośredniego kontaktu z ludźmi i z przyrodą. Dziękuję.